Witam, Piotrek z GK Arms. Przyjechaliśmy na targi do Krakowa. Trochę nowości, trochę starego sprzętu. Co tam mogę pokazać? Zaczniemy chyba od kebabików standardowo. Moje prywatny kebabik. Miła zabawka do strzelania, lekka. Nasz bajer do każdego kompensatora montowany jest podparcie kciuka. Troszkę cięższa zabawa. Rival też z naszym kompensatorkiem. Fajne działko. Pod Pascala z RP Arms, jego prywatny Deadpool. Zabaweczka, która lata u nich na strzelnicy. Przelot spory, ponad chyba 12-13 tysięcy, więc wszystko chodzi, działa. Kompensator robi swoją robotę. Nasza nowa nowość, kompensator już na gwint, ze względu, że przeszkadzały trochę ludziom wielkości tych kompensatorów, więc postanowiliśmy też już zacząć robić kompensatory na gwint. Mały, przyjemny, dobrze działający. Tutaj dla znajomego kadrowicza Polski, do jego kosmity kompensator. Cały czas się bawimy, kombinujemy, żeby po prostu w 100% sprawdziło się to na Mistrzostwach Świata. Jesteśmy już o krok do perfekcji, więc liczę, że osiągnie jakiś dobry wynik z tym kosmitą. Z nowości, co tu możemy znaleźć? Próbniki kompensatora do Glocka, do openówki, kanik, kompensator do Glocka króciutki. Tutaj wstępne próby do Echelona, który będzie współgrał z całą bronią. Kolejny próbnik Aliena z kombinacją regulacji gazów bocznych, pozamykane komory górne. Tu jakieś próbniki do Aera, do Kałacha oraz nasz nowy kompensator do long range'u pod 308 czy 6,5 Creedmoor z regulacją blokady komór. Stary bober używany na kałaszka czy Aera z możliwością regulacji, czy jesteś prawo, leworęcznym, twojej wagi, wzrostu składu oraz amunicji. Boberek na KMS-ie, tutaj kompensator na strzelbę, na pompeczkę, przymontowane szczokiem wewnętrznym, zewnętrznym, nie ma różnicy. Kompensator na Turknelli, fajna zabawka, która naprawdę no, jak z wiatróweczki można powiedzieć, że z tego postrzelać. Oraz najnowsze nasze dziecko, kompensator na Aera, trójczęściowy kompensator, tulejka kontrująca i nakrętka. No, urywa nie powiem co, więc naprawdę bardzo skuteczny, dobry kompensator. Dzięki serdeczne za oglądanie, pozdrawiamy, zapraszamy na naszą stronę internetową, na nasz sklep, na Facebooka, Instagrama. Pozdrawiam.